Jednym z zabiegów, które polecamy ze względu na bardzo skuteczne działanie odmładzające, a małą inwazyjność, jest zabieg Pelleve. Jest to najnowsza amerykańska technologia oparta na działaniu fali radiowej, która wygładza i ujędrnia skórę. Zabieg polecamy osobom, które mają problem z brakiem jędrności i elastyczności skóry, w przypadku terapii łączonej z botoksem i kwasem hialuronowym, u osób, które mają wiszący podbródek i problem z owalem twarzy, u osób, które mają zmarszczki na czole, zmarszczki między brwiami, zmarszczki wokół ust bądź wokół oczu lub u osób, które mają bardzo zmęczony wyraz twarzy. Celem tej metody jest pobudzenie i stymulacja skóry do produkcji kolagenu za pomocą wysokiej energii fali radiowej. Zabieg polega na podgrzewaniu głębokich warstw skóry za pomocą specjalnej tytanowej głowicy. Energia emitowana z fali radiowej podgrzewa tkankę łączną oraz zawarty w niej kolagen, który zostaje pobudzony i następuje produkcja nowych włókien kolagenowych. W trakcie zabiegu pacjent odczuwa delikatne, a później intensywniejsze ciepło na obszarze poddawanym zabiegowi. Ciepło to jest redukowane poprzez specjalny żel chłodzący, który jest stosowany w trakcie zabiegu. Zabieg jest całkowicie bezbolesny, natomiast wymaga od pacjenta całkowitej współpracy z operatorem, ponieważ pacjent zgłasza nam, jak intensywne i jak mocne jest ciepło. Pełen efekt zabiegu pojawia się stopniowo w okresie od trzech do sześciu miesięcy. Ilość zabiegów jest ustalana indywidualnie w zależności od tego, jaki mamy stan wyjściowy skóry. Średnio są to dwa trzy zabiegi, powtarzane co cztery sześć tygodni. Efekt zabiegu utrzymuje się od roku do dwóch, w zależności od tego, jaki mieliśmy stan skóry. Nowością w tym zabiegu jest innowacyjna głowica PelleFirm do redukcji celulitu oraz ujędrnienia skóry. Tym samym zabieg skierowany jest dla kobiet po urodzeniu dziecka i mających problem z wiotkością skóry, po zabiegach liposukcji oraz po szybkiej utracie wagi.